On ma już tam piąty czy tam szósty, nie wiem. Dokładnie nie wiem. No. Każdy, no, w większości się podoba. Polecę go. Hmm. Dosyć nieźle nagrywa tam. Zaczął wtedy, kiedy ja, więc trochę po mnie, trochę po mnie to zrobił, yy, jakby to powiedzieć, skopiował po mnie pomysł, żeby nagrywać w ogóle. Hmm. O, wioska. Yy, ten. Ale odcinki są według mnie nawet fajne. Jeżeli komuś się nie podoba mój let's play, yy, to mógłby napisać, albo w większości, yy, czy mam grać na teksturce, jakby się wam bardziej podobało, czy miałbym pisać w tytule odcinka, co będę robił, czy po prostu odcinek dwa i dopiero będzie odcinek numer dwa i dopiero wtedy będziecie się dowiadywać, co będę robił. No, na wersji jeden dziewięć to nie wiem, ale nie, raczej nie. Pomyślałem nad zmianą światu na jeden dziewięć, bo dużo się różni, a jest dużo niejasności. Jakbyście mieli